Dawid Wildstein, publicysta, witam serdecznie.
Kłaniam się.
Halo, halo, Dawidzie, jak tam u ciebie z rana? Kawa była?
Kawy jeszcze nie było, przyznam szczerze, ale co się odwlecze, to nie uciecze.
Co się odwlecze, to nie uczy...
Teraz najważniejsze
Za.
To najlepsze przed tobą.
jesteś trzeźwy.
<laughs> Słuchaj, Gazeta Polska codziennie dzisiaj o tym pisze.
<laughs>
Nawet rzecznik T S U E no, wyśmiał tę teorię bodnarowców, że sędzia, który miał jakąkolwiek styczność z tym nowym, jak oni mówią, K R S-em, no to jest jakiś zadżumiony i z definicji nie jest sędzią. No, rzecznik w tej rekomendacji, to jeszcze wyjaśnijmy, nie jest wyrok, mówi, no, nie ma żadnego powodu, żeby podważać status sędziego z tej tylko przyczyny.
No tak, ale niestety poza tym, że oczywiście to jest obiektywnie kolejny kamyczek do ogródka tego bezprawia, jakie w tym momencie urządzają nam bodnarowscy, to myślę, że poza krótkotrwałą radością po stronie prodemokratycznej i propaństwowej opozycji, to wydarzenie nie ma żadnego większego niestety znaczenia. Po pierwsze, jak redaktor zauważył, no to jest opinia rzecznika. Oczywiście najczęściej samo T S U E się przychyla do tej opinii, ale akurat w wypadku Polski wielokrotnie różne instytucje pokazywały, że są w stanie działać ekstraordynaryjnie, więc wstrzymałbym się i poczekał, żeby zobaczyć, co samo T S U E zrobi. A po drugie, tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ nie przyniesie żadnych konsekwencji. To znaczy, o ile kiedy rządził w Polsce Prawo i Sprawiedliwość rządziło, to tego typu deklaracje, nawet jeżeli właśnie były to jak na razie tylko deklaracje czy rekomendacje, potrafiły wytworzyć realną lawinę polityczną i spowodować zmiany działania różnych instytucji w obszarze samej Unii, o tyle za rządów P O do niczego takiego nie dojdzie, więc to będzie po prostu kolejne oświadczenie, które właściwie no, w żaden sposób nie zmieni samej polityki Brukseli, która nadal będzie puszczać zielone światło, powiedzmy, że co najwyżej będzie miała na papierze, że oj, ale przecież ja się na to nie zgadzałem.
Mhm.
A jeżeli chodzi o stronę tych tak zwanych proeuropejskich naszych demokratów, czyli tych skrajnych populistów dewastujących w tym momencie nasz system prawny, no to przecież nie jest to pierwsza, że tak powiem, na papierze reakcja środowisk, znaczy instytucji prawnych związanych z szeroko pojętą Unią Europejską, która uderza w ten rząd.
Mhm.
Czy ten rząd coś sobie z tego robi, czy jego wyborcy sobie coś robią? Z tego oczywiście, że nie, ponieważ ani ich wyborcom, ani temu rządowi nigdy nie chodziło o żadną praworządność. A co wi- już przepraszam.
Wiesz co? Wiesz co, wiesz co, Dawidzie? Tak obserwuję wczoraj, co się działo na X-ie między innymi w tej, w tej sprawie. I oczywiście dyskusja, w której niejaki Matecki też brał udział, pewnie, pewnie, pewnie to widziałeś. I już jest odwracanie kota ogonem i już jest to, że to, co jest zapisane rzeczywiście tam w tej, w tej rekomendacji, że, że z automatu to nie może się dziać, tak? To znaczy, że każdy przypadek powinien być rozpatrywany osobno. Jeżeli już w ogóle chcieliby cokolwiek podważać, to nie mogą po prostu w całości en gros po prostu tego brać pod uwagę, ale to i tak już jest podważane przez, przez te, te, tego typu autorytety, powiem, <laughs> chyba dodając cudzysłów do tego i, i jak widać w tekstach Gazety Wyborczej podobnie, podobnie jest.
No podwójny cudzysłów.
Uśmiechnijcie się tam, uśmiechnijcie się tam, tam wy co stoicie, uśmiechnijcie się. Tak zacytuję troszeczkę Rafała Trzaskowskiego, który stara się, tak, hej tam brygada, który, który stara się taki przekaz wrzucić, jak to, jak to uśmiechnięta Polska właśnie jest sympatyczna i miła do wszystkich.
Hej tam, brygada! Trochę jak pijany wujek na weselu.
Aha, a prawda jest taka, jaką można zobaczyć chociażby w y, kampanii, uwaga, muszę użyć znowu cudzysłowu, y, profrekwencyjnej y, Fundacji Twój Głos jest Ważny, która to fundacja wrzuciła do sieci masę filmików, o, które w ten sposób przedstawiają wyborców generalnie konserwatywnych.
Dobry Polak to ja.
Mamy dźwięk?
Konserwatyzm mam we krwi. Wiem, że kobiety i dzieci trzeba trzymać krótko, a przyjaciół szukać na wschodzie. Nam Słowianom znacznie bliżej do Rosjan niż do tych zakichanych Germanów czy niewydarzonych Francuzów. A że Rosjanie nie lubią wolności? Ja też nie lubię. Lubię za to, gdy jest sprawiedliwie i prawie. Ale po naszemu. Nasze prawo i dla nas sprawiedliwość. Przecież nie dla uśmiechniętych.
Jest z nami Dawid Wildstein. Dawidzie, po, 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 bo aż się z trudem powstrzymuję do po, podawania przykładów brunatnych z przeszłości. Czy w ogóle w demokratycznym państwie wolno prowadzić taką kampanię, która się opiera na przekonaniu, że poważna grupa wy- wyborców jest, no nie, nie wiem, ludźmi drugiej kategorii?
Znaczy ja jako wolnościowiec uwa- uważam, że no mimo wszystko nawet tego typu podłość i głupota ma prawo istnieć w debacie publicznej, chociażby po to, żeby odsłaniać prawdę o pewnych formacjach i o pewnych ludziach, ale pod warunkiem, że jest to robione na zasadzie otwartej przyłbicy, a tutaj mamy do czynienia z ostentacyjnym łamaniem prawa, ponieważ jest to kampania, która nazywa siebie kampanią obywatelską, profrekwencyjną i właśnie z tego powodu między innymi ta kampania przyjmowała pieniądze ze spółek Skarbu Państwa, bądź w ten sposób, z, że tak powiem, moralnym glejtem odpowiednim mogli na nią wpłacać e, odpowiednie spółki już nie Skarbu Państwa, tylko deweloperskie, et cetera.
Więc pod tym kątem jest oczywiście to najcięższego typu patologia i to patologia antydemokratyczna.
No bo tu chodzi o wywołanie uczucia nienawiści do znacznej grupy Polaków.
Teraz tak, jak najbardziej. I tutaj mówiłeś o, mówiłeś o, odnosiłeś się do tych brunatnych momentów historii, ale nie trzeba się wcale cofać tak daleko. Znaczy, przecież ja myślę, że ty także i w ogóle ludzie interesujący się polityką niestety z konieczności muszą być na bieżąco z tym, co wyprawia rosyjska propaganda. I rosyjska propaganda dokładnie w ten sposób pokazuje Ukraińców. To znaczy tutaj, poza tym, że obiektem ataku propagandowego hejterów związanych z Tuskiem, Trzaskowskim i jego żoną, et cetera jest, są Polacy, to sposób konstruowania wobec nich nienawiści, pokazywania ich jako tępych, niebezpiecznych podludzi, którzy są zagrożeniem, którzy nie rozumieją jak gdyby podstawowych spraw, ale zwłaszcza to są zagrożeniem, są bezpośrednim zagrożeniem i to takim wręcz egzystencjalnym. To jest dokładnie to, w jaki sposób putinowska propaganda przedstawia Ukraińców, więc ja bym głównie na tą analogię wskazywał, bo jestem, mówię to absolutną pewny tego jestem, że oni dokładnie na tych wzorcach bazowali, tworząc coś takiego. Ale jeżeli mogę, to tutaj mamy kilka bardzo ciekawych aspektów na tylu poziomach, że rzeczywiście można było o tym gadać i gadać. Znaczy, po pierwsze widzimy, jak mocno zblatowany jest, nazwałbym to w sposób nieformalny, chociaż właściwie relacja pracy i umowa o pracę jest dość formalna, ale w tym sensie nieformalny, że nieodsłonięty, dopiero teraz został on odsłonięty, jak mocno jest zblatowany ten układ, który tak naprawdę jest podstawą rządów P O.
No właśnie. No właśnie, po, pozwól Dawidzie, że w ogóle zacytuję, zacytuję Jacka Liziniewicza dzisiaj z Gazety Polskiej Codziennie, który opisuje właśnie ten układ w tekście Afera hejterska i żona Trzaskowskiego. Żona Rafała Trzaskowskiego, a także szefowa jego biura z czasów, gdy był europosłem, są zatrudnione w spółce stworzonej przez Fundację Miasto Dzieci, która jest ściśle powiązana z tworzącą hejterskie filmiki fundacją Twój głos jest ważny. No i posłowie opozycji żądają wyjaśnień po tym, jak wyszło na jaw, że wobec organizacji hojną ręką wykazały się spółki Skarbu Państwa. No właśnie, jak to wygląda w ogóle ten, ten cały system zblatowania się i współdziałania tych, tych naczyń połączonych polityków partii rządzącej i z, z tym przemysłem pogardy, hejtu i nienawiści.
Naczyń połączonych.
Znaczy on, jak wygląda, to, to zapraszam Państwa do poczytania tego, co napisał Jacek Liziniewicz, bo on, na ile znam Jacka, nie czytałem, przepraszam, tego tekstu, to dokładnie punkt po punkcie pokazuje tę patologię. Jacek jest tym świetny, Boże, jak komplementuję, ale to naprawdę jeden z moich ulubionych dziennikarzy. To, co on ostatnio pisał chociażby o sprawie Black Hawków, było naprawdę wspaniałe. Ale wracając do meritum i kończąc te komplementy, gdybym miał to tak słuchaczom na szybko powiedzieć, no to struktura jest taka, że mamy kilka powiązanych z sobą biznesowo, ale tak naprawdę jeżeli chodzi o cele statutowe zupełnie innych podmiotów, które mają w pewnych węzłach kontrolnych, te węzły kontrolne wcale nie muszą być eksponowanymi stanowiskami, ale po prostu pełnią tak naprawdę taką funkcję. W tych węzłach kontrolnych mają umieszczonych ludzi Platformy. To są czasem bezpośrednio właśnie politycy, czasem to są ich członkowie rodzin, jak żona Trzaskowskiego albo jakiś brat, jakiś siostra. Bardzo często są to ludzie powiązani z mediami na pasku P O. I ich funkcja jest poza tym, że jak gdyby mają konkretne benefity finansowe za to, ich funkcja właśnie jest kontrolna. Oni w ten sposób mogą nadzorować przekaz, wpływać na niego i być takim elementem łączącym te kolejne podmioty, tak? I właśnie do tego najprawdopodobniej służyła żona Trzaskowskiego. A jednocześnie za pomocą oczywiście odpowiednio fejkowej narracji, nie mającej nic wspólnego z rzeczywistością, czyli na przykład, że mamy kampanię profrekwencyjną, która tak naprawdę jest kampanią hejterską wymierzoną w konkretnego kandydata. No za pomocą tej fejkowej narracji różne podmioty związane z państwem mogą e, przesyłać na to pieniądze. To aż przypomina w jakiejś formie pranie brudnych pieniędzy, choć sensu stricte brudnych pieniędzy tu nie mamy, ale jeśli chodzi o mechanizm tego kolejnego przenoszenia tych pieniędzy na różne podmioty, to faktycznie jest to działalność wręcz za pomocą rodzaju słupów, która ma na celu wyprowadzenie odpowiedniej ilości pieniędzy, a za jej pomocą wprowadzenie w obieg odpowiedniej narracji politycznej, ale także, że tak powiem, rozdanie, rozdanie tych pieniędzy odpowiednim beneficjentom, tak, w tym momencie tej fundacji, czy żonie jakiegoś polityka, et cetera.
Mhm. Mhm.
Więc plus minus na tym.
Czego rezultatem jest niestety kampania, przy której nawet wszystkie soki z buraka rumienią się ze wstydu. Dziękujemy serdecznie. Dawid Wildstein był z nami.
Dziękuję.
Dziękujemy, dziękujemy Dawidzie, a my, a my wracamy do dobrej muzyki i do kawki porannej.
Kłaniam się.
Słuchajcie dalej Radia Republika.